Cześć, tu Marcin Wytrążek, witam bardzo serdecznie. Myślę, że dzisiaj będzie całkiem ciekawy odcinek, który pomoże Ci usprawnić Twoje ciało. Więc jeżeli masz bóle kręgosłupa, bóle kolan, bóle bioder, to najprawdopodobniej odniesiesz z tego korzyść. Nagrywałem już odcinki poświęcone wzmacnianiu mięśnia pośladkowego i to w taki łagodny sposób, gdzie stoimy przy krześle i wykonujemy ruchy nogą do tyłu, czyli łagodnie i delikatnie. Osobom pewnie, które dźwigają ciężary, wydaje się, że to nie są ćwiczenia wzmacniające, no bo jak może być tylko zwykły ruch nogi do tyłu, pociągniętej do tyłu wzmacnianiem mięśni pośladkowych, no bo one podnoszą po 100 kg. Natomiast dla wielu osób, które cały czas wykonują pracę siedzącą, w ogóle mają siedzący tryb życia, wykonywanie regularnie wyprostu nogi do tyłu no, przynosi dużą korzyść w postaci zaktywizowania mięśni pośladkowych, średniego, małego, wielkiego, trochę grupy kulszowo-goleniowej i no, bawię się tego typu ćwiczeniami, ruchami, analizuję i pomyślałem, że fajną rzeczą by było wykonywać chód wstecz, czyli chodzenie do tyłu. I byłem ciekaw, czy ktoś w ogóle rozważa tego typu kwestie. I okazuje się, że bardzo wielu trenerów, fizjoterapeutów i naukowców rozważa kwestię chodzenia do tyłu. Więc jest to niezwykle ciekawe zagadnienie, które troszeczkę wspiera fakt, że samo czynne wyprostowanie kończyny no jednak jest wzmacniające. I oczywiście, no jeżeli mamy niewielką przestrzeń, no to wykonywanie tylko wyprostu kończyny dolnej do tyłu jest może niewielkim wzmacnianiem, ale jednak jest. A teraz jeżeli mamy jakąś przestrzeń, no to fajnie będzie wykonywać chodzenie do tyłu na większej przestrzeni. Teraz troszeczkę więcej o tym chodzeniu do tyłu, jakie z tego tytułu są korzyści. Z jednej strony będzie to wzmacnianie kończyn dolnych, bo bardzo często chód, szczególnie z wychylonym środkiem ciężkości do przodu, będzie obciążał stawy kolanowe. Chodzenie do tyłu natomiast będzie wzmacniało aparat na tylnej stronie, aparat zgięciowy, więc chodzenie do tyłu będzie działało przeciwbólowo na kolana. Więc sprawdź za chwilę, czy tak jest w Twoim przypadku, że chodzenie do tyłu, nie wiem, przez 2-3 tygodnie, po kilkanaście minut dziennie, czy przyniesie taką korzyść w postaci zmniejszenia dolegliwości bólowych kolan. To, co się będzie jeszcze odbywało w czasie chodzenia do tyłu, to to, że będzie wydłużany przód, czyli będą wydłużane zginacze i jednocześnie aktywizowani antagoniści, czyli prostowniki. Więc to jest bardzo fajny sposób też na poprawę mobilności, zakresu funkcjonowania zginaczy bioder względem prostowników, więc chodząc do tyłu za chwilę będzie można też pracować nad rozluźnieniem. I to chyba takim sensownym rozluźnieniem mięśni zginających biodro, bo bardzo często jest tak, że po prostu piłeczkujemy te okolice albo wykonujemy po prostu bierne rozciąganie tej okolicy, niekoniecznie funkcjonalnie rozpracowując tę okolicę.
Teraz trochę szczegółów na temat tego chodu, bo to nie może być takie człapanie do tyłu, to nie może być odwzorowanie Twojej pochylonej sylwetki do przodu. Więc to, co tutaj będziemy robili, to będzie pewien montaż kilku odcinków wstecz, które były. Czyli z jednej strony utrzymywania tyłopochylenia, tak żeby sylwetka była prosta, tułów żeby był prosto. Z drugiej strony wyprost w stawie biodrowym, więc tułów pozostaje prosto i powolutku sięgamy nogami do tyłu, czyli wykonujemy kroki do tyłu. Jest to rzecz dosyć oczywista. Więc podejrzewam, że wielu osób mówi, o, do tyłu, na WF-ie się biegało do tyłu i tak dalej. No ale może to było 40 lat temu i od 40 lat być może nigdy nie chodziłeś ani nie chodziłaś do tyłu. Co ciekawe, w krajach azjatyckich wiele osób wie, że chodzenie do tyłów jest korzystne. Nie do końca prześledziłem, jakie mają na to uzasadnienie, no ale już setki, tysiące lat temu wpadli na to, że chodzenie do tyłu jest jakimś równoważeniem chodzenia do przodu. No niezwykła obserwacja, można powiedzieć, że taka oparta o doświadczenie życiowe, a nie o jakieś badania naukowe. Oczywiście to będzie dziwne być może, jeżeli wyjdziesz do parku, na ulicę i zaczniesz chodzić do tyłu i musisz to w sobie przerobić, bo bardzo często się zastanawiamy nad tym, co sobie ludzie pomyślą, że ja teraz chodzę do tyłu. Natomiast jak wyważysz dwie sprawy, co ludzie o mnie pomyślą, a to, że będę mieć mocniejsze biodra, mniej obciążony kręgosłup, mniej obciążone kolana, sprawniejsze nogi, to może niech wygra to chodzenie do tyłu. Może nie musisz chodzić główną ulicą w centrum miasta, natomiast jeżeli znajdziesz sobie fajną alejkę w parku, może jakąś fajną boczną alejkę na osiedlu, to tam trenuj chodzenie do tyłu. Może najpierw kilka minut, później kilkanaście. Może na początek chodzenie po mieszkaniu, więc niech to będzie na początek może parę kroczków, żeby się przyzwyczaić, zobaczyć, jak to jest chodzić do tyłu, angażować prostowniki. Więc tak jak wspomniałem, to nie może być tylko takie szuranie i człapanie, tylko tak jak w ćwiczeniach, które kiedyś pokazywałem. Tyłopochylenie, wyprost biodra, prosty tułów i powolutku przenosimy ciężar ciała i znowu wyprost, prosta sylwetka i powolutku idziemy. Niezwykle ważna rzecz to, żeby się przekonać, czy po drodze z tyłu za nami niczego nie ma. Chodzenie do tyłu niezwykle usprawnia i poprawia koordynację. A co za tym idzie? Zapobiega upadkom, czy zmniejsza ryzyko upadków, co szczególnie dla osób starszych, a troszeczkę osób po 60 roku życia ten kanał ogląda, jest przydatne. Więc weź pod uwagę, że to nie jest żartobliwe i zabawne ćwiczenie, chodzenie do tyłu, tylko można naprawdę się usprawnić i wiele osób to obserwuje, które chodzą do tyłu, tak jak śledziłem temat.
Sprawia, że chodzenie do tyłu poprawia chód do przodu. Więc im będzie Ci się swobodniej chodziło do tyłu, tym się nagle może okazać, że coraz lżej i swobodniej chodzić się do przodu. Więc myślę, że to jest naprawdę wartościowe zadanie, słuszne, konieczne do doskonalenia w najbliższym czasie. Kolejny element, na który warto zwrócić uwagę, to jest naprzemienność pracy obręczy barkowej i obręczy biodrowej, więc dobrze by było w czasie tego chodu wykonywać jednocześnie ruchy naprzemienne kończynami górnymi, żeby to nie było tylko w takim usztywnieniu, że tu jest usztywnienie i jak po linie jakiejś chodzenie, tylko żeby to było odwzorowanie takiego naturalnego chodu do przodu, tylko żeby to było odwzorowanie naturalnego chodu. Baw się tym troszeczkę, bo możesz się bawić zarówno tempem, czyli chodzić szybciej, możesz się bawić długością kroku i pracować nad długością kroku. Może początkowo fajna rzecz, pracować nad malutkimi krokami, skupić się na czuciu, na sylwetce, a z czasem może się skupić na tym, żeby te kroki były większe, bardziej rozciągały przód biodra, czyli staraj się sięgnąć tą nogą bardziej do tyłu i napiąć w ostatniej fazie pośladek. Więc napiąć pośladek i do tyłu. Czy można by było się ewentualnie pokusić, jeżeli naprawdę jest bezpieczny teren za nami, nie ma nikogo, nie ma niczego, żadnych dziur, przeszkód, żeby wręcz postarać się troszeczkę potruchtać, czy no, niemalże biec. Jeżeli jesteś osobą sprawną, jesteś może biegaczem, który ogląda ten odcinek, no to może nawet fajnie by było pobiegać sobie 15 minut do tyłu, zobaczysz jak wzmocnić się aparat ruchu, jak swobodniej Ci się będzie biegło do przodu. Kolejnym atutem to jest, że to jest niezwykła praca dla ośrodkowego układu nerwowego, czyli praca dla mózgu. Jest to jakieś nowe zadanie, jest to coś ciekawego, więc zarówno będzie to zadanie, które poprawia pracę szarych komórek, jak i gdzieś na pewno pozytywnie wpływa na nastrój. Daj znać, co o tym myślisz, czy słyszałaś o tym, słyszałeś o tym, czy może chadzasz czasami do tyłu. Jak przeglądałem kanały zagraniczne, to jest troszeczkę osób, które temat śledzą, a tak jak wspomniałem, są już badania naukowe na temat wartości chodzenia do tyłu i to, na co ten chód wpływa. Ewentualnie daj znać za jakiś czas, czy po takim dwutygodniowym cyklu treningowym chodzenia do tyłu, nawet może w domu raz po raz dla zabawy fajnie sobie pochodzić, daj znać, czy jest tak, że inaczej odczuwasz nogi, czy one są może troszeczkę mocniejsze. Nie wiem, czy jest Ci weselej, zabawniej dzięki temu, że można urozmaicić życie i naszą lokomocję, która niestety jest bardzo często taka nudna w pochyleniu, na płaskim terenie i tylko i wyłącznie do przodu. To tyle na dziś, bo myślę, że będę jeszcze wracał do tego tematu. Niezwykle ciekawy, niezwykle intrygujący, a jakże prosty i wydaje się być naturalny. Łapka w górę, Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Napisz proszę komentarz, daj znać co i jak i do zobaczenia następnym razem. Cześć.